Ewa Minge swego czasu powiedziała, że dotarła do pewnej listy celebrytek, które się prostytują. Czy ty coś o tym wiesz, czy znasz takie listy?
Ja znam takie listy, natomiast zastanawiam się, skąd pani Ewa dotarła do takiej listy, bo te listy mają, może inaczej, o tych listach wiedzą dziewczyny, które są z tej listy, albo które są z tego środowiska, z tej branży, tak pracują. Zastanawia mnie jedna rzecz, skąd ona teoretycznie ma takie informacje, pani Ewo, powiedzmy, no, powinna się wypowiadać dziewczyna, która albo tam jeździła,
Ma takie informacje, tak? Czyli do Dubaju, tak?
<laughs> na przykład, bo to też jest tak, że goście, którzy korzystają z tych usług, raczej nie chwalą się, tak jak pani Ewa mówiła tutaj w wywiadzie, że ona ma tam jakiegoś znajomego, widziała tę listę, to raczej jest owiane bardzo ścisłą tajemnicą. Czy ty widziałeś kiedyś taką listę?
Nie.
No więc właśnie, tam naprawdę zależy każdemu, żeby to się nie wydało, nie wyszło do... Ja nie mówię o dziewczynach, bo oni na te dziewczyny to akurat mają, wie. <laughs> Natomiast tam jest bardzo znana lista panów, którzy korzystają. To są również politycy.
Z tych prostytutek, tak?
Tak. Więc tam każdemu zależy, żeby... To nie może sobie, tak jak pani Ewa powiedziała, osoba zwykła, ja nie mówię, że pani Ewa jest niezwykła, tylko że osoba taka po prostu dojść do tej listy.
Z zewnątrz, tak?
Z zewnątrz tych spotkań, może tak.
A ty znasz te nazwiska znanych pań, które są na tych listach?
Oczywiście, że znam, to są moje koleżanki.
Aha, <laughs> okej. <laughs> Nie możesz podać.
Nie chcę nikomu życia psuć. To, że ja mam taką odwagę i mówię o tym, to ja nie będę tutaj za inne panie się wypowiadała. To jest ich decyzja.
Ostatnio udzieliłaś wywiadu na temat Iwony Węgrowskiej. Tam była wspomniana Iwona Węgrowska też a propos tych rzekomych wyjazdów. I Iwona podobno przysłała ci jakieś pismo od prawnika, tak?
Jak to szybko już tutaj się rozchodzi. Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Tak, Iwona się ze mną skontaktowała tutaj, strasząc mnie swoim prawnikiem.
I co z tym zrobisz?
Nic, absolutnie jest mi to obojętne. Ja nic złego nie powiedziałam, więc może mnie. <laughs>
Ale wiesz co, ja myślę, że macie szansę w przyszłości, jak emocje padną, zaprzyjaźnić się z Iwoną.
Nie, ja nie przyszłam do show biznesu po znajomości.
Ale przyznać, że jest naprawdę dobrą piosenkarką, ma świetny głos i naprawdę śpiewa na wysokim poziomie.
Uważam, że Iwona ma znakomity głos. Myślę, że to jest nawet jeden z lepszych głosów w Polsce. Nie wiem, czemu tak kariera jej się potoczyła, że nie zrobiła tej kariery dalej, bo cicho już o niej jest. Ale przepiękny ma głos. Przepiękny, bardzo mi się podoba jej głos.
I na zakończenie, czy nie obawiasz się tej fali hejtu, która może cię spotkać za to, że tak odważnie, bezpośrednio przyznajesz się do tego, co robisz, jaki jest twój zawód?
Oczywiście, że się obawiam, natomiast uważam, że każdy hejter jest tym mianem twojego sukcesu. Z czym do show biznesu bym nie poszła? Z jakąś normalną rzeczą. Zawsze ludzie hejtują, zawsze komentują. To niestety są ludzie bardzo nieszczęśliwi w życiu, a jestem bardzo szczęśliwa, dlatego tutaj jestem i mam nadzieję, że ten hejt mnie nie ruszy. <laughs> Póki co, jak ja czytam te komentarze, ja naprawdę się śmieję. Ja wysyłam do swojej przyjaciółki, mówię zobacz i po prostu robią póki co dzień te wpisy. <laughs>